Cześć, witam was bardzo serdecznie już w drugim odcinku. No i dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę.
How many people did he kill on his way out of the prison? I guess if you'll kill the Empress, you don't care about it.
Jeśli słyszycie jakieś takie szumy, to przepraszam, ale mój komputer czasami działa tak bardzo głośno. I myślę, że już rozdzielczość jest dobra. I przepraszam za tamtą rozdzielczość w poprzednich dwóch filmikach. No ale wiecie, trzeba w końcu poprawić swoje błędy. Myślę, że już wszystko poprawiłem. No dobra, karteczka przeczytana.
Does. Shut up. Look at this stuff. Somebody's been down here.
Bottle Street gang, maybe. Watch for booby traps. Be some down here by the look of it.
Good. If we're lucky, one of them will get Corvo.
Dobra, idziemy. To jest bardzo dobre. Ochyda. Może tak opowiem swoją historię dzisiaj w szkole. Mianowicie mieliśmy wychowanie do życia w godzinie. O ja pierdzielę. Sorki. Wychowanie do życia w rodzinie, nie w godzinie. To się nazywa. Tak, mieliśmy wychowanie do życia w rodzinie. A że na tej lekcji mamy największe przypały i odpały, więc nie zabrakło mieć się z czego pośmiać. Mianowicie, chwileczkę, już mówię. O, sławek, no, przykre życie. Mianowicie mieliśmy lekcję, gdzie musieliśmy wypisać tak coś tam, co chcielibyśmy od dziewczyn, a co dziewczyny chciałyby od chłopaków. No i oczywiście kolega genialny, ja genialny, wymyśliłem takie coś. Bo, bo nie mieliśmy długopisu, więc poprosiłem, więc poprosiłem, żeby mój kolega poprosił. Ach, nie potrafię tak gadać i mówić, przepraszam. Mój kolega chciał poprosić od dziewczyn długopis. Ja genialny, że dziewczyny nie chciały, tak z, zgodnym chórem powiedział nie! Więc ja na karteczce swojej napisałem: chcielibyśmy, aby dziewczyny pożyczały nam długopisy. Ale to nie wszystko, bo to nie koniec historii.
Aren't we supposed to go down flooded district?
Mój kolega, jeszcze bardziej genialny.
Screw that. That's too far. I don't want to catch the plague, do you?
Okej.
No.
Zginęły.
Either way, let's just jump them down there.
Mój kolega bardziej genialny napisał takie coś. Coś tam. Więcej cyc, <laughs> większe, większe piersi. Jejku, coś tam jeszcze było takiego zabawnego. Po prostu jakieś takie, że naprawdę głowa bolała. Ja krzyczę do kolegi. Kolego, no skąd się wziąłeś? Muszę się nauczyć opowiadać coś i grać, naprawdę. Bo coś mi nie wyszło.
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
No wiecie, tak mówię, nie nagrywałem dużo. To wprawy nie mam, więc przepraszam. Ale nie, naprawdę jakieś śmieszne rzeczy nam się zdarzają.
Several brave officers of the state are dead by his hand.
Tak samo jak moi koledzy chcieli, mieliśmy wypisać trzy znane filmy i bawić się w kalambury.
He is to be captured or killed at any cost.
To moi koledzy Seks Misja, Seks w Wielkim Mieście. No i udało mi się Skyfalla napisać, bo tam chciałem być sławna. To oczywiście, że graliśmy w kalambury. Drużyna jedna musiała Seks w Wielkim Mieście i Seks Misję pokazać. I zgadnijcie, co pokazał przedstawiający. O. Chyba nie muszę mówić. Serio nie potrafię. A. Aha. Kurczę. Naprawdę, wybaczcie mi. Muszę się nauczyć wypowiadać. Myślę, że mi to będzie coraz lepiej wychodziło. Dobra, mamy swój ekwipunek. A i przepraszam, że tak cicho, nie wiem czy cicho, czy tak szeptem mówię, ale po prostu mam pokój ten, mam pokój piętrowy, tam nie chcę, żeby mnie było słychać, tak, w całym domu, więc mówię jakoś cicho. I przepraszam też od razu, mówię jeszcze raz za to wypowiadanie się. Chciałem dobrze, ale... No, fajnie. Mm, mm. Ciekawe. Mamy kilka pocisków. Rozumiem, te, że te trzy to, to są zasypiające. Dobra.
Usypiający, nie zasypiający. Tak. Genialny Michał. Czy to było? E, dobry człowiek. Jestem ciekaw, czy tutaj doskoczy. E, to przecież to zabójca.
He won't get past me, sir.
Ja się pytam, czy on doskoczy.
Do you know who we're hunting here?
On musi doskoczyć.
Don't try to take him on alone.
But what if no one from the squad is around?
Tak, nie dostałem odpowiedzi, czy mam zabijać, czy nie.
Then try to make a lot of noise when you're done. Knock something over.
Więc postaram się jak najmniej zabić.
Bastard.
Tak, jestem cały czas w kucku. Okej, widzimy, że
Smells like a dead weeper in here.
da się. Przepraszam teraz tak cicho, ale jak się ktoś chce skupić, to musi się skupić.
I don't know.
Stay alert, you worms.
Dobra, dostał.
What happened? Whacked in the head? I'll flush you out.
Dobra. Dwóch załatwionych. Myślę, że to nie jest jakieś śmiertelne. Nieprzytomny, dobrze. Kurna!
Take that!
Będzie trzeba było go zabić. Dobra. Spróbuję, ale nie ręczę za swoje umiejętności. Dobra. Przepraszam, że nie zobaczyłem, jak z czasem stoimy. Ojej, oj. Dobra, wiem, gdzie dojdziemy, to tam zapiszemy. Najwyżej będzie trochę dłuższy odcinek, mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać.
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily.
Corvo, over here. Quickly, I'm a friend.
Dobra, jest nasz przyjaciel.
I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you. They said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here.
Ja myślałem na, za pierwszym razem, bo to jeszcze doszedłem. Jak sobie grałem chwilę sam. Ja myślałem, że... E, dobrze, <laughs> udało mi się tą trójkę zaliczyć. Choć no nie chciałem zabijać trzynaście osób, ale to chyba są te szczury. I widzicie, można próbować. Mówię, ja na razie nie będę ręczył, czy mi się uda zabijać, czy nie. Bo ponieważ jednak, jak ktoś wie, to nie będzie spoiler, że nasz bohater będzie miał magiczne zdolności, których na razie nie ma.
Więc...
This is the Hound Pits pub. It's closed for business.
A jeśli jest takie echo lub taki dziwny dźwięk, to przepraszam, ale jestem na
Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing.
słuchawce z mikrofonem, tak? I po prostu mikrofon jest bardzo blisko słuchawki, bo druga nie działa.
Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn.
I czasami może po prostu miks stereo tak działać, że będzie wam nagrywało dźwięk i jeszcze się odbijało trochę z słuchawek, więc mam nadzieję, że tak się nie dzieje.
And now that you've escaped, the Lord Regent is going to be tearing the city apart. Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
Dobra, ja, ja wiem dokąd dojść. Dojdę chyba tam, gdzie wtedy wcześniej doszedłem, to tak będzie jeszcze z piętnaście minut. Co ciekawe, jak sprawdzałem, gram na maksymalnych wymaganiach, więc to ciekawe, że
So it's starting at last, Admiral. We've found our man.
We can continue this later, Lord Pendleton.
mi chodzi na tym starym kompie.
The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
Yes, Piero's as much an artist as a technician. He's going to be crafting the gear you'll need. Go talk to him and then get some sleep. We can talk more when you've rested. Good to have you with us, Corvo. Have you talked to Piero yet? He made the weapons we left for you on the way out of Coldridge Prison.
No, no to tyle się dowiedzieliśmy.
Go see him when you can.
Jak mówię, ja już to czytałem, więc jakoś teraz się zagłębiałem w to. No ale tak, tworzymy tą koalicję loyalistów.
I'll be crafting your weapons and gear, all custom made.
Moja wymowa mistrza.
For you, I will create the tools of a master assassin.
Shotgun.
No! This cannot happen now. The tank of whale oil is running out.
Mamy takie, jakby, nie wiem, jak to można nazwać.
Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place? Be careful. Oil's unstable.
Jak to można nazwać, no takie mini gierki, tak, przenieść mu, żebyś się dowiedzieć ciekawej fabuły, tak.
When it explodes, there is a terrible mess.
To prawda ciekawe urozmaicenie gry, ale myślę, że każdy z was czeka na mordowanie przeciwników.
Perfect. Now plug it in.
Albo ich nie mordowanie.
Just get perfect. Thank you. Here, see? The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face. But this mask will mean terror to you. You just hold still. The fit must be precise. There. Can you see normally? See the lens out of alignment. There. Better now? I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables, and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need. Tell me what I can make for you.
No dobra. I kupimy bełt usypiający, bo jak mówiłem, staram się nie zabijać naszych. Znaczy ich, tak? Nawet nie wiem, postaram się nikogo nie zabić, albo po prostu zabijać tylko cele.
You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can.
Tak, tak, masz rację.
Sleep well.
Ciekawe. No dobra. Właśnie tu chciałem jeszcze dojść. Taki krótki etapik. Może bardziej zachęcający do tej gry. Dobra. Przepraszam za to krzesło. Dobra. Idziemy. To jest naprawdę bardzo <laughs> fajny moment tej gry. Naprawdę elementy. Może grafika nie zachwyca, bo jak widać na takim kompie jak mój, gdzie mam Intel Core dwa Duo, bardzo ładnie chodzi i się nagrywa.
Hello, Corvo. Your life has taken a turn, has it not? The Empress is dead. Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come. For this I have chosen you and drawn you into the void.
I am the outsider, and this is my mark. There are forces in the world and beyond the world, great forces that one call magic, and now these forces will serve your will. Use this newfound power, my gift to you. Come find me.
Dobra. No, przepraszam za cięcie. Już kontynuujemy. Dobra. Nie ocali się, nie ocali się, nie ocali się. Spoko. A wcześniej tutaj nie bawiłem się w to. Gdzie? Gdzie? Jestem bardzo... Przepraszam, że tak przeminęłam. Może sami sobie zapauzujecie. <laughs> Patrzcie, jaka mina. Jaki frajer. Nie, ta mina miażdży. Dobra, idziemy dalej. Widzę, że tutaj ciekawe rzeczy się mają. Jakaś wielka tablica. Czy coś jest oprócz tej wielkiej tablicy i oprócz naszego przeciwnika? Chyba nie ma. Kolejna rzecz. Te fajne potworki. To nie potworki, roboty. Używam. Da się tu podnieść? Wolę nie. Dobra.
In the days that follow, your trials will be great, Corvo. Seek the ancient runes bearing my mark in the lonely places of your world, and at shrines raised in my name. These runes will grant you powers beyond those of other men. To help you find these runes, I give you this, the heart of a living thing, molded by my hands.
Tak, jestem... Przepraszam, że tak przerwę mu, ale jestem cały czas ciekaw, kim on jest. Naprawdę, czy to się wyjaśni?
With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my runes, no matter how they may be hidden.
Bo nie doszedłem tam dalej. Jestem naprawdę teraz tego ciekaw.
Listen to the heart now, and find another rune.
Okej. Dobra, wiem to.
This place is the end of all things, and the beginning.
Mamy detektor. Ciekawe, czy to skoczysz końcu. No. Przeskoczyłem. A, jaki jumper! Jumper. Jumpuś. Jumping, jumping is my life. O, już się bałem, że zginę.
All of time is meaningless here. Neither seconds nor centuries.
Dobra. To serce świetnie wygląda. Tak ohydnie. A widzę, że tu czas jumpera się skończył. Dobra. Dobra, tutaj mamy, że nowe umiejętności można odblokowywać. I tak, mamy tutaj opętanie, zatrzymywanie czasu, co potrzebne są dwie runy. Myślę, że co bym chciał tutaj sobie wbić? Żywotność może nie. To by się przydało. Ale myślę, że mroczny wzrok jest najlepszy teraz. Tak, możemy widzieć przez ściany. Chyba bardzo pomocne.
How you use what I have given you falls upon you, as it has to the others before you. And now I return you to your world, but know that I will be watching with great interest.
Myślę, że jeszcze nie raz usłyszymy o nim. No i to by było chyba na tyle.
A reminder to all visitors, inspect your neighbor's spaces.
U, jakieś... Och, jakieś lagi małe.
If there is any sign of must notify one of the city guards.
Dobra, to by było na tyle.
Involve caution.
Ja się z wami żegnam i zapraszam do kolejnych odcinków z, Dishon z Dishonored.
Tak, yy, wszystkie wady filmiku byłoby mi wdzię- byłbym wdzięczny, gdybyście zapisywali.
Once die dead. All suspicious guard
No i zapraszam do lajkowania, to na pewno by mnie satysfakcjonowało, żeby nakręcić kręcić dalej. No i piszcie komentarze, tak, co uważacie, jakieś spostrzeżenia.
Attention Do not now. Here your friend.
Dobrze. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Ja się z wami żegnam. Cześć.